Dzień dobry! Lecimy dzisiaj znowu w trasę, zobaczyć, jak wygląda wiosna trochę dalej od Krakowa i testujemy. Dzisiaj testujemy na dzień dobry dwa rodzaje napojów i mówię to jako fanatyk e, picia wody z kranu. Wiecie, że ja w bidonach praktycznie zawsze wożę wodę z kranu, ale dopadła mnie konieczność, no dobra, nie konieczność, przyjemność przetestowania e, rowerowego jedzenia, rowerowej suplementacji, rowerowych napojów od dwóch różnych producentów. I dzisiaj sobie zrobimy taki eksperyment, że do dwóch bidonów e, dwa zupełnie inne napoje pójdą, czyli do jednego pójdzie taki bardzo, bardzo naturalny koncentrat od Spring, a do drugiego pójdzie trochę może bardziej tradycyjny, jeżeli chodzi o formułę, proszek, zasypka do rozpuszczenia, czyli coś od O T E. I będę wam mówił, czy dobre, bo jak działa, to wam pewnie nie powiem, ponieważ po prostu będzie działać. Ja nie jestem ekspertem od suplementacji, ale kiedyś wam powiedzieliśmy przy okazji tego kasiowego testu yy, batonów i tym podobnych rzeczy, że powiemy wam przynajmniej, czy są dobre, czy są smaczne i czy nie ma po nich sensacji żołądkowych. O, to też jest ważne. A tutaj widać to, co wam kiedyś mówiłem a propos Spring, czyli tego ich podejścia do naturalności, bo tutaj skład to soki, miód yy, i tym podobne rzeczy. A tutaj mamy tak bardziej technokratycznie, bym powiedział, czyli wszelkiej maści. Co my tutaj mamy? Maltodekstrynę, fruktozę, naturalne aromaty, elektrolity i jest odpowiedni dla wegan. Taka różnica, czyli tak bardziej naukowo, e, chemicznie i, że tak powiem, współczesna rowerowa suplementacja. A tutaj mamy współczesną rowerową suplementację w wersji e, takiej full natural. Dzisiaj już prawie na krótko, najcieplejszy dzień tego tygodnia, osiemnaście stopni, więc spokojnie mogłem już nogawki trzy czwarte wjechać i tylko i wyłącznie o! Cienkie pokrowce na same czubki butów. Zresztą jak widać po moich butach ostatnio dość często używane. A w tle e, uczcimy dzisiaj koniec zespołu Daft Punk. Szkoda, że e, no szkoda, że niestety nie mogę w filmach puszczać zawsze takiej muzyki, jakbym chciał, jeżeli chodzi o no, oficjalne podkłady, no ale wtedy szlak by trafił monetyzację, no i nie byłoby pieniążka na nagrywanie kolejnych filmików i jeżdżenie po Europie i tym podobne rzeczy, więc niestety na szczęście muszę sobie radzić ze swoimi źródłami legalnej muzyki do filmów, za którą płacę ciężkie pieniądze, no ale nie zawsze jest ona taka, jakbym chciał, żeby była. A rondo już czeka. Nowe koła w przyszłym tygodniu i będzie okazja pojeździć tak tradycyjnie, klasycznie na szosie, a póki co odpalamy znowu gravela.
Tak jest. osiemnaście stopni. A to dzisiaj chyba jeszcze nie jest ostatnie słowo pogody. Może być cieplej. Co więcej, jutro też się uratowała prognoza i ma być szesnaście i słońce, więc kolejny bonusowy dzień jazdy. Tak jak mówiłem, ten tydzień do wykorzystania na maksa. Dzisiaj koło stówy. Myślę, że w cały tydzień jakieś czterysta wcisnę, więc akurat trochę doładowane akumulatory przed potencjalnym powrotem zimy. A tam jedziemy. Chełm i stok narciarski. Jak widać, jedyny biały punkt na horyzoncie na razie, więc zima w okolicach Krakowa dość mocno już odpuściła. Teraz uwaga, najlepszy protip na okresy przejściowe, kiedy jest tak jak dzisiaj, czyli rano chłodniej niż w ciągu dnia, no i macie problem, jak się ubrać na rower, żeby przy zmianach temperatur się nie zagotować. Kiedy wam się robi cieplej, powstrzymajcie się przez chwilę przed rozpinaniem i ściąganiem wszystkiego, tylko zdejmijcie rękawiczki. Zobaczycie, jak bardzo ważne są dłonie w termoregulacji, jak czasami od razu mamy poczucie ulgi, zmiany temperatury ciała, więc bardzo, bardzo fajny i prosty e, motyw, żeby opanować poczucie, że robi wam się za gorąco bez odsłaniania się na przewianie i e, po prostu wychłodzenie. Na początek ściągamy rękawice, potem kombinujemy z kamizelkami, kurtkami. Oczywiście fajnie mieć chociażby dwukierunkowe zamki, żeby móc sobie na przykład kamizelkę czy kurtkę odpiąć od dołu, po to, żeby móc ją bardzo szybko potem zapinać na chociażby zjazdach. Ach, Myślenice. Krakowski Innsbruck. Góry za pasem, stoki narciarskie, kurort. Coś pięknego. Nie no, oczywiście z przymrużeniem oka. Spokojnie, Krakusy. Eee, <laughs> zdaję sobie sprawę z e, różnicy skali. Nie no, ale Myślenice, jak nie znacie, to bardzo fajna podkrakowska miejscowość e, z kiedyś prężnie działającą sceną M T B. Były tutaj e, zawody zjazdowe, jedne w sumie z pierwszych w Polsce, taka obok Krynicy, Góry Żar, tudzież Bełchatowa, no jedna z kolebek polskiego M T B i downhillu, no i piękny podjazd, czy piękny, po prostu fajny podjazd pod górę Chełm, pod który właśnie się pakujemy, czyli parę kilometrów, no jak na warunki pewnie płaskopolaka dość stromego e, podjazdu. Pięknie jest. Ruch malutki. W zasadzie w tym miejscu i tak jest największy, bo dojeżdżamy do parkingu pod stokiem narciarskim.
Teoretycznie w ogóle to jest od jakiegoś czasu na dole zakaz wjazdu z wyłączeniem mieszkańców i dojazdu właśnie do stoku narciarskiego. To jest nowszy stok narciarski, nowszy wyciąg, bo pierwszym i starym wyciągiem jest tutaj e, taka stara kolejka krzesełkowa, bardzo stara, a tutaj jest normalny, nowy wyciąg e, krzesełkowy. No, jesteśmy w dzisiejszym punkcie docelowym. W zasadzie jadąc tam, wjedziecie na szczyt właściwego Chełmu i na szczyt e, i końcową stację kolejki narciarskiej. My tam dzisiaj nie jedziemy, bo jest syf. Musicie pamiętać o tym, że końcówka jest do przejechania na szosie, ale końcówka jest szutrowa, taka, no, taki asfalt zmieszany z ubitym szutrem. Da się przejechać na szosie, ale dzisiaj jeszcze wiem, że leży śnieg i jest błoto, więc krótki wypad dalej sprawił, że nie chce mi się. Wolę dzisiaj zakończyć z czystym rowerem. A jak widzicie, panoramę gór, śniegu już bardzo, bardzo mało. Tam są Gorce, tam jest gdzieś Turbacz, tam jest na dole Zakopianka. Ogólnie tak wyglądają góry obecnie. dwudziestego piątego luty dwa tysiące dwudziestego, zima, dwadzieścia jeden. Ostatnio ciągle mylę lata. Zima zdecydowanie w odwrocie. Oto na bank będą pytania przełożenia. Jak pewnie wiecie, w szosowych kołach przy jeden na jedenaście jeżdżę na kasecie jedenaście czterdzieści S L X, natomiast w przypadku kół gravelowych mam kasetę jedenaście czterdzieści dwa. To jest zwykły Sunrace, ciężki, prosty, nie za drogi, ale taki był kiedyś z kołami. W zupełności mi wystarcza. Dzisiaj blat bez zmian, czyli czterdzieści osiem. Muszę Wam się jeszcze przyznać, że ostatnio wyposażyłem się na takie typowo gravelowe wypady, bo chciałbym w tym roku też coś więcej pojeździć może w góry z torbą, żeby sobie zrobić taki credit card surfing. Zobaczymy, co w tym roku wyjdzie. Chciałbym tak trochę się pobujać po Polsce, właśnie nocując pod, w normalnie w apartamentach, w hotelach, ale wożąc ze sobą rzeczy. Zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie. W każdym razie zamiast na tego typu właśnie eskapady z trochę ekwipunkiem i z gravelowymi kołami będzie nie czterdzieści osiem blacik, tylko blat czterdzieści dwa albo czterdzieści cztery. Tu się jeszcze zastanawiam, jaki do końca sobie wrzucić. Natomiast do szosowych eskapad zostaje czterdzieści osiem. Bardzo mi się dobrze z tym przełożeniem jeździ. czterdzieści osiem do czterdzieści w szosie dla mnie bomba. Dobra, miały być te trzy najważniejsze rzeczy, o których trzeba pamiętać, wracając na rower na wiosnę. To w zasadzie są trzy najważniejsze zasady. I najpierw sobie je szybko wymieńmy, a zaraz trochę je rozwinę. Pierwsza zasada, nigdy nie masz pierwszeństwa. Druga zasada, nigdy nie wiesz, czy ktoś na drodze cię widzi. I trzecia zasada, nigdy nie wiesz, co jest za najbliższym zakrętem. I to są trzy kluczowe zasady do tego, aby na wiosnę jeździć bezpiecznie i aby w miarę bezpiecznie wejść w ten sezon. Bo początek roku to jest czas, w którym kierowcy są nieprzyzwyczajeni do rowerzystów. To jest czas, w którym Warunki na drodze zwykle są ciężkie, mimo tego, że wydaje nam się, że jest sucho, to często jest bardzo ślisko i widoczność również nie jest za dobra. A trzecia rzecz jest taka, że wszyscy na wiosnę najczęściej są poirytowani, zdenerwowani, mają przesilenie wiosenne i ogólnie rzecz biorąc zachowują się, jakby mieli ciężkie dni, w związku z czym niełatwo przy takiej, nie trudno przy takiej dozie agresji i generalnie rzecz biorąc zamieszania o to, aby na drodze sprowokować jakąś bezsensownie niebezpieczną sytuację. Zasada pierwsza, nigdy nie masz pierwszeństwa. Nie chodzi oczywiście o to, aby dyskutować z przepisami o ruchu drogowym. Chodzi po prostu o to, aby dla własnego bezpieczeństwa założyć, że nigdy nie wjeżdżamy na skrzyżowanie z poczuciem takiej totalnie bezwzględnej pewności, że mamy pierwszeństwo. Widząc samochód, który ma się włączać do ruchu, widząc samochód na skrzyżowaniu, widząc nadjeżdżający samochód w sytuacji, w której my wiemy, że my mamy pierwszeństwo, że my jesteśmy na drodze, która daje nam pierwszeństwo, to lepiej zawsze minimalnie zwolnić i zachować to, ten margines bezpieczeństwa na reakcję, kiedy się okaże, że ten kierowca nie wiedział, jak szybko może jeździć rower szosowy, nie widział nas albo z jakiegokolwiek innego powodu uznał, że to on ma pierwszeństwo i on powinien wyjechać za przed nami. Bo pamiętajcie, że no niestety rację mają ci, którzy przeżyli, w związku z czym naprawdę czy jest jakiś sens leżeć w szpitalu z połamanymi rękami albo nogami, mając satysfakcję, że my mieliśmy pierwszeństwo, czy lepiej jest po prostu zwolnić i nawet idiotę wypuścić pierwszego i się popukać po, po głowie, ale wrócić bezpiecznie do domu. Więc zawsze zakładamy, że nie mamy pierwszeństwa i dzięki temu zachowujemy dużo więcej tego marginesu na reakcję i na uniknięcie niefajnych sytuacji. Zasada druga, nigdy nie jesteście widoczni. To też jest coś bardzo mocno związanego z tym, z tą zasadą pierwszą, czyli z brakiem pierwszeństwa. Nigdy nie bądźcie pewni, że ktoś was widzi. Czy jedzie z tyłu, czy jedzie z boku, czy jedzie z przodu, czy się włącza do ruchu. Zawsze zakładajcie, że ten kierowca może was nie widzieć i róbcie dokładnie to samo, co w pierwszym przypadku, czyli zostawcie sobie margines bezpieczeństwa, margines czasu na reakcję. Lepiej mieć takie nastawienie, że ktoś nas na pewno nie widzi i zastanowić się, co powinniście zrobić, gdyby ktoś was nie widział, bo wtedy na pewno podejmiecie decyzję, która będzie bezpieczniejsza i pozwoli wam po prostu głupiego ryzyka uniknąć. Zasada trzecia też jest bardzo ważna, zwłaszcza na wiosnę, bo ja sobie świetnie zdaję sprawę, jak się czuje każdy z nas, kiedy jest wypuszczony po zimie, e, robi się ciepło, szosy robią się suche, e, szutry robią się suche, po lasach da się jeździć, przyroda się budzi, jest ciepłe powietrze, jest wiatr, to wszystko pięknie pachnie, to każdy z nas rusza na szosę, czy na gravela, czy na M T B z takim poczuciem buzującego wręcz entuzjazmu i w takiej sytuacji bardzo łatwo jest dać się ponieść. I to dotyczy każdego, bo dotyczy kolarza górskiego, dotyczy szosowca, dotyczy gravelowca. Po prostu nigdy nie zakładajmy, że wiemy, co się za chwilę wydarzy. Nigdy nie zakładajmy, że trasa, którą dobrze znamy, jest taka, jak była, kiedy byliśmy na niej ostatnio, bo nigdy nie wiecie, co jest za zakrętem. Czy właśnie nie wyrwało tam dziury, czy nie jest tam mokro, czy nie leży tam śnieg, czy nie stoi tam samochód, czy nie spadła tam gałąź. Więc zostawiając sobie taki margines na to, aby Mieć czas, mieć możliwość bezpiecznego zachowania się w różnych sytuacjach, również dajemy sobie większą szansę na uniknięcie sytuacji, która mogłaby być problematyczna. Proste, prawda? Ale tak naprawdę właśnie tego typu podejście, czyli zawsze założenie, że nie jesteśmy w stanie niczego przewidzieć, bo tak naprawdę wszystkie te zasady sprowadzają się do tego, że nigdy nie jesteście pewni, nigdy nie możecie w ruchu licznym czy na rowerze uprawiając sport wszystkiego przewidzieć. Więc jeżeli zawsze założycie, że nie jesteście pewni tego, co się wydarzy za chwilę i zostawicie sobie ten margines bezpieczeństwa, to macie szansę uniknąć naprawdę bardzo dużej ilości złych sytuacji. A co do izotoników, to właśnie dopijam pierwszy. Na pierwszy ogień poszedł ten naturalny z miodem i tak dalej. I ogólnie rzecz biorąc, smakuje to tak, jakbyście po prostu zmieszali sobie w bidonie wodę z miodem, z cytryną i z odrobiną. Ja tutaj wyczuwam miętę, natomiast w składzie znalazłem chociażby odrobinę imbiru. Natomiast ja tutaj wyczuwam miętę. Ciekawe, czy to jest możliwe, albo ja po prostu jestem debilem, jeżeli chodzi o zmysł smaku. Aczkolwiek no dobre to jest, co tu dużo mówić. No, jedyny problem jest taki, że, że te, te odżywki i te żele i te batoniki nie są tanie. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o smak, dawno nie próbowałem czegoś, co tak bardzo mocno nawiązuje do rzeczy naturalnych, więc ciekawe, ciekawe podejście. Teraz w drugą stronę lecimy z tą wersją bardziej taką techniczną, powiem wam co lepsze, chociaż tam jeżeli chodzi o smak, to już mniej więcej wiem, czego się spodziewać. No i dość tego dobrego. Trasa zaliczona, tak jak mówiłem dzisiaj, prawie stówka, ponad dziewięćdziesiąt kilometrów. Drugi bidon przetestowany, drugi bidon picia. Tym razem izotonik od O T E i też był zaskakujący, bo ten dla odmiany był słony, więc moje wrażenia smakowe są takie, że naturalny izotonik od Spring, jak miód zmieszany z odrobiną cytryny, mięty i tym podobnych naturalnych składników. Natomiast izotonik od O T E smakuje trochę jak taki klasyczny izotonik rowerowy, sportowy z odrobiną soli. Ogólnie jest słony, więc też a propos tego, co mówiłem na początku, dla osób, które nie lubią słodkich rzeczy, to też jest to ciekawa opcja. Oczywiście po informacje techniczne zapraszam Was na strony producentów. Nie będę się bawił w polecanie, nie będę się bawił w ocenianie, ponieważ totalnie nie jestem ekspertem od tego typu kwestii. Nie znam się na tematach rowerowych napojów, odżywek i tym podobnych rzeczy. Ja mogę Wam tylko powiedzieć, czy coś było smaczne i czy nie spowodowało żadnych dziwnych sensacji żołądkowych. Nie spowodowało i chyba ten naturalny mi bardziej podszedł. W sensie ja po prostu lubię wodę z cytryną, lubię miód. Tak naprawdę mój sposób na przetrwanie zimy to jest codziennie wypijana szklanka wody z cytryną rano. Więc to są absolutnie moje smaki, więc mi to um, odpowiada. Natomiast osoby, które są przyzwyczajone do takich bardziej sztucznych, bym powiedział, izotonicznych, nazwijmy to smaków, to lepiej się odnajdą z tym pewnie takim z odrobiną soli. Ale za tą sól to akurat plus, bo naprawdę po dłuższym wysiłku nie macie takiego poczucia, że ciągle wam się chce pić więcej, więcej, więcej. Jesteście tak przesłodzeni, że marzycie o zwykłej, niczym nie słodzonej i niczym nie ubarwionej wodzie, więc to też nie jest zły kierunek. Więc fajnie, że tego typu napoje idą w tę stronę, że już są takie opcje dla osób, które nie lubią po prostu niebieskiego napoju w butelce z napis- dużą ilością napisów sport gdzieś w okolicy. Kończymy. Dzięki za ten odcinek. Trzymajcie się.